Robię dogrywkę do filmiku na temat mojego, moich ustawień pieca Defro. Było sporo różnego rodzaju pytań jeszcze, czy jest sterownik, czy mam pracę w trybie stałym, czyli podtrzymanie pieca. Nie, już dzisiaj mówię, że nie. Właśnie tam zapomniałem dodać, że piec jest sterowany tym sterownikiem Salus, sterownik pokojowy, który mam ustawiony w trybie dzień od szóstej do dwudziestej trzeciej. Tutaj widzicie, noc jest od dwudziestej trzeciej do godziny szóstej rano. Moje ustawienia są takie, że dzień mam ustawiony, ok, dzień, temperatura, tak, tak, właśnie dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte stopnia, a noc mam ustawioną, trzeba szybciej to zrobić, dwadzieścia jeden i cztery dziesiąte stopnia. Jak to wygląda? Wróćmy teraz do dnia, bo mamy dzień. Jak to wygląda w przypadku tego sterownika? Po prostu od godziny szóstej do dwudziestej trzeciej w domu ma być dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte stopnia. Tyle u mnie ma być. Yy, oczywiście on ma tylko przedział o dwie dziesiąte stopnia, nie o jedną dziesiątą stopnia. Yy, I teraz tak, jeżeli temperatura spadnie do dwadzieścia jeden i siedem dziesiątych stopnia, tu na wyświetlaczu będzie do dwadzieścia jeden i osiem, tyle będziecie widzieli, ale te dwadzieścia jeden i osiem, gdy się pojawi, jeszcze przez jakiś czas będzie, piec się nie włączy, ponieważ tak naprawdę realnie musi spaść do dwudziestu jeden i siedmiu dziesiątych, bo jest histereza pół stopnia, pięć dziesiątych. Tak to jest skonstruowane, nie wiem dlaczego nie jest to jedną dziesiątą. Nie można tego zmienić. Piec się załączy, dostanie sygnał z tego sterownika i będzie dogrzewał temperaturę w domu do dwudziestu dwóch i sześciu dziesiątych stopnia, dokładnie siedmiu dziesiątych stopnia, ale wy będziecie widzieli sześć dziesiątych stopnia i się wyłączy. I znowu spadnie temperatura do dwudziestu jeden i osiem, tak naprawdę dwadzieścia jeden i siedem, powtórzę. Dostanie sygnał i dogrzeje. I tak będzie robił od szóstej do dwudziestej trzeciej codziennie, siedem dni w tygodniu. Jeżeli będzie noc, to będzie to dogrzewanie do dwudziestu jeden i cztery dziesiątych stopnia, adekwatnie spadnie poniżej dwudziestu jeden stopni temperatura, piec się włączy, dogrzeje do dwudziestu jeden i ośmiu dziesiątych stopnia, tak naprawdę dziewięciu dziesiątych, no bo jak już powiedziałem, my tej jednej dziesiątej nie widzimy w przypadku tego sterownika. Tak to właśnie wygląda. Jeżeli ktoś będzie jeszcze pytał o coś więcej, jak, naj, jak najbardziej jestem w stanie przekazać to, co jest u mnie ustawione, jak to jest u mnie zrobione. Jeszcze tylko powiem Wam, że tutaj zdejmując tą klapeczkę, to macie pięć programów bodajże, tak, trzy są jakieś tam serwisowe bodajże, czyli zero, jeden, dwa, trzy, cztery i pięć możecie sobie ustawiać według tam schematów, które tutaj są, lub zrobić to samodzielnie, to programowanie. Także ja już nie będę teraz nagrywał na temat, jak programować ten sterownik, bo akurat są u pewnego użytkownika bardzo dokładne, są filmiki, w których bardzo dokładnie tam ta osoba, ten pan pokazuje, jak programować ten sterownik Salus, więc ja tutaj nie będę na siłę czegoś robił, aby mieć filmik i tak dalej, bo nie o to chodzi. Odpowiadam tylko na pytania, które się pojawiły, czy jest to praca w trybie stałym, ciągłym, czy jest regulator pokojowy. Więc u mnie nie ma żadnego podtrzymania, podtrzymania tak zwanego w piecu na pellet. On sobie grzeje. Mam jeszcze oczywiście boiler dwieście pięćdziesiąt litrów i też tam jest ustawiona temperatura u mnie akurat czterdzieści pięć stopni. Gdy spadnie do czterdziestu jeden stopni, to włącza się na boiler i go podgrzewa. A w do, dom mam ustawiony, mówię Wam, w takim trybie, jaki Wam przed chwilą pokazałem, tylko i wyłącznie na ten czujnik. To mi wystarcza. I teraz mam temperaturę akurat w ostatnich dniach jest w dzień około minus cztery, minus pięć, w nocy spada do minus siedem, ośmiu stopni, nawet do minus dziesięciu. No to ten, ten piec mi się odpala trzy razy w dzień i raz nad ranem, czyli łącznie cztery razy dziennie. Także y, obecnie około trzydziestu pięciu kilo peletu mi idzie przy nieocieplonym, nieocieplonym domu. dwieście dwadzieścia metrów, tam no nawet może, jakby to dokładnie tak ocenił, to nawet troszeczkę więcej jak trzydzieści pięć kilogramów. Nie płaczę z tego powodu, jest to duży dom, nie ma podłogowego ogrzewania, nie ma ocieplenia, są normalne grzejniki, mnóstwo, mnóstwo wody w układzie, duże przekroje, do tego boiler, więc ja dopóki do czterdziestu kilogramów na dobę przy mrozach dużych, czy tam większych, to ja to akceptuję, ponieważ no węgla, zwykłego węgla by szło znacznie więcej, także tutaj nie ma co, nie ma co mówić, że ktoś na taki dom spali dwadzieścia kilo peletu, to jest totalna bzdura i nieprawda, chyba że, chyba że w domu chce mieć dwadzieścia stopni i to już jest zupełnie inna bajka. Bo jeżeli ja bym tutaj miał w dzień dwadzieścia jeden stopni, a w nocy dwadzieścia, na pewno spalałbym mniej peletu. To, to od razu Wam mówię. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że komuś się coś przyda. Jak będą jakieś pytania, jak najbardziej znowu nagram, znowu coś doradzę. To co wiem, jak nie wiem, to się dowiem, ale powiem to, co jest u mnie. To jest czwarty mój sezon grzewczy na piecu na pellet. I jeszcze ogromna prośba.
Kliknijcie do subskrypcję bez dzwonka, żeby wam tam nie zaprzątało to głowy. Jeszcze raz to powtórzę, bo czasami mam różne inne tematy, bo ja po prostu nagrywam to, co uznaję. Jest to kanał bez reklam, bez zarabiania, z takiej przyjemności w międzyczasie, żeby sobie coś innego zrobić i się tym troszeczkę tak pofascynować. Naciśnijcie to subskrypcję, bardzo proszę, będę wdzięczny za to, że to zrobiliście, jak was to nic, nic nie kosztuje. Pozdrawiam serdecznie.